Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę ze zdrapkami za 80 zł. Wszystkie zdrapki podawane przez panią. Dwie piętnasteczki, Mega Paradiso i Mega Linie. Nawet numer 22 się trafił, no zobaczymy stety czy niestety. Wow zdrapka, płynne złoto, super linie i owocowa eksplozja. Nic nie naddrapywałam. Tak jak mówię, pani mi podawała. Nie kręciłam nosem, mówię, co ma być, to będzie. Spytała się, tak patrząc na mnie, czy chcę wybrać, ale mówię, nie, dobra, niech pani podaje. No i zobaczymy, co z tego będzie, czy coś będzie, czy nie. Owocowa z numerem 42 i szukam po prostu linii owocowej. Figa i banany, mam nadzieję, że tu wytrzymacie ze mną. Mile widziane łapki, subskrypcje, przerwniki, karambo i kiwi. Zawsze mówię, nie zmuszam oczywiście, ale ładnie proszę. <laughs> Ok. Gruszka i ananas. Gruszka i ananas. Mam nadzieję, że coś tu dzisiaj wydrapię, ale to się okaże. Wyjdzie w praniu. Kokos i awokado. Są kokosy. Awokado. Już chciałam melona drapać. Coś mi tutaj. Okej. Tu jeszcze kokos. Melon i borówki. Także mi te, o proszę, kokosy, mi te owoce to jakoś, ja nie wiem, w oczach się tutaj mienią. <laughs> Jabłko i winogrono. No i proszę, jest linia. Czyli zera nie będzie. Truskawa i brzoskwinka. Ok, czyli jedna linia, a pod nią całe 5 zł. No ale jest, dobra, niech im będzie. CC. Już coś na wymiankę jest. Mam nadzieję, że to nie koniec, ale się okaże. Super linie 12. Tak, żeby było całe widać, bo ja zawsze powtarzam, nie lubię się przy tych liniach, wiecie, przesuwać. Czapa i księżyc. Czapa i księżyc. Mam nadzieję, że za dużo nie zgubię. Tęcza i gwiazda, ale nie obiecuję. Tęcza i gwiazda, dobra. Moneta i krab. Moneta i krab. No na razie symbole są. Parasol i słońce.
Parasol i słońce. Wiatrak i serducho. Wiatrak. A serducha nie ma, bo lotto nie ma serca. Kwiatek i podkowa. Motyl i łódź. O, krab był. No proszę, jest linia, czyli jakieś tam uczucia mają. <laughs> Dzwon i balony. Dzwon i balony. Diament i arbuz. Diament, arbuza to tu nie widziałam. Piłka i ptak. O, balony były. No proszę, druga linia. Tak jak właśnie drapię. Piłka i ptak. Coś ślepemu, wiecie, po oczach. Kości i cicho biegi. O, jest trzecia linia. I to tyle. Sprawdźmy sobie. 5, 10, 15. No i pięknie. J kontrolne, nie wiem. Mam nadzieję, że się zgadza. To już mam dwie dychy, czyli pani dobrze podawała. Tam za dużo nie musiała też podawać, bo po prostu zdrapki były nieoderwane od siebie i tak jak miała, tak po prostu kolejną, za koleją odrywała. Tak jak to za granicą robią. Płynne złoto, numerek piąty, szukam liczb, wora, sztabki, sztabka mnoży. No tu warstwa wiadomo jaka jest, ale sama sobie taką wzięłam. Mówię, jest, no to wezmę. 24, 21, 31, 7 i 11. No zobaczymy, co z tej męki będzie. Co ja tu mam? Zaczynam obokiem 25, 23 kolejny, 9, 38, 18. No to będę tak brzydko drapać, ale no wiecie jak jest. 32, kolejny obok, 36, 33, kręci, kręci, a nie może trafić. 17, 4, numer piąty, bo nie wiem, czy mówiłam, 28, 14, 13, o matko, 22, 26 i ostatnia linia, 8, 3, 41, 12 i 29. No niestety, pustak, męka poszła na marne.
Wow, zdrapka z numerem drugim. Szukam wygrywających liczb, szukam napisu wow. Szkoda, że tu nic nie mnoży. Nie wiem, po co robią, wiecie co, te takie specjalne symbole, skoro nic nie dają, ale okej. 36, 23, 31, 52, 56. To są moje liczby. A ja mam 12, 25, 11, 51, 26, 34, 47, 24, 38, 37, 45, 18, 21, 49, 15, 16, 28, 58, 39 i 57 pustak. No by tak nie było, że tylko te dwie najtańsze się spiszą, bo i tak może być, gdzie te kontrolne, matko jedyna, PM, ok. Ostatnia zadyszka, mega pensja, no z numerkiem 22, także wiecie jak jest. Szukam 44, 11, 39, 28, no i te 22. A co ja tu mam? 8, 24, 27, 16 i 34, 23, 13, 17, 33 i 5, 9, 1, 37, 43 i 38 i ostatni rząd 12, 26, 45, 49 i 14. Jakaś ta zdrapka dla mnie nieszczęśliwa od wznowienia. Przedostatnia, może weźmiemy sobie ten Mega Paradiso z numerkiem 15. No zobaczymy. Kiwi i nachosy. No tu to dopiero będzie pomijania. Kiwi i nachosy. Kiwi. Kiwi i nachosy. Tu są nachosy i kiwi. I kiwi. Dobra. Wstępnie na tyle. Mango i ananas. Mango. Mango. Mango i ananas.
Nufi, co ty tam ujadasz? O, tu jest ananas, już sąsiadów słyszy, to wiecie. Limonka i łódź. Jest limonka. Limonka i łódź. Limonka i łódź. Limonka. Na dole łódź. Ok, na razie to tyle. Takosy i wodolot. Wodolot. Tu są wodoloty. Takosy i wodolot. Wodolot. Takosy. Dobra. Ośmiornica i żółw. Ośmiornica. Ośmiornica. Żółw. Ośmiornica. Co tak łyso? Ośmiornica i żółw. Tu jeszcze żółw, dobra. Księżyc i lody. Księżyc i lody. Lody. Księżyc i lody. Tu są lody. Dobra. Gitara i krewetka. Gitara i krewetka. No tu albo coś pominęłam, albo ja nie wiem, jakaś masakra. Gitara i krewetka. Dobra. Rzeźba i pomidor. Tu rzeźba, pomidor, rzeźba, pomidor, rzeźba i pomidor. No to by było chyba na tyle. Tu jeszcze krewetka, ok. Arbuz i balsam. Arbuz, balsam, arbuz i balsam. No lipa. Ostatnie dwa symbole. Pióro i krab, ale nic mi to chyba nie daje. No szkoda, szkoda, ale takie życie. Pióro i krab.
I tutaj krab, pióro. Tak jest, sprawdźmy sobie kontrolne. Niestety różne, ale drapało się fajnie. Ok, i ostatnia zdrapka, która może mnie uratować. Również numerek 15. Mega linia. I co ja tu mam? Klucz i cichobiegi. Klucz i cichobiegi. Dobra. No fajnie by było, jakby coś było, nie? Słońce i sakwa. Słońce i sakwa. Może mnie tam prezesowa usłyszy, nie? Okej. Naszyjnik i szminka. Naszyjnik i szminka. Dobra. Żółw i serce. Serce jest. Żółw i serce. Żółw i serce. Ok. Auto i popcorn. Auto i popcorn. Auto, auto. No, autami posypali. Auto i popcorn. Dobra. Prezent i tęcza. Nie kojarzę w ogóle. Prezent i tęcza. No, dokładnie. Kłódka i winogrono. Nie wiem, czy widziałam. Kłódka jest. Kłódka. Kłódki są. Jest też winogrono. Ok. Dobra. Cytryna i pierścionek. Pierścionki są, cytryny też są. Ok. Cytryny. Dobra, mamy to. Lody i arbuz. Lody, arbuz. Lody, arbuz. Dobra. Flaming i dzwon. Flaming. No, coś słabo, słabo. Dobra. Okej. Motyl i rower. Nie kojarzę. Motyl jest, dobra. Nawet dwa. Ale rowera nie ma. Nieładnie. Diament i zegar. No zegara to w ogóle nie kojarzę. No. Diament jest, ok.
Wiśnie i biedronka. No wiśni to chyba nie było. Biedronka, biedronka. I ostatnie dwa symbole, liść i łódź. I chyba nic mi to nie da, kurza twarz. Liść i łódź. O, jest jednak zegar, zobaczcie. Łódź, tak? No niestety. Niestety w bonusie perła. No i co? Jajco. Kontrolne różne, no. Pani chciała dobrze, a wyszło jak wyszło. Takie jest życie. Na 8 dyszek 20. Dobre i tyle, bo nie zero. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie co trzeba. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia kolejnym razem. Dzięki, cześć!